Idziemy już na Openera. Słuchajcie, idę sobie właśnie ulicą i zaraz będę wbijał na Openera wejściem technicznym. Mega dużo policji w tym roku jest. Już wam pokazuję, jak wygląda droga. Jest ogólnie bardzo zimno. Tyle wam powiem. Pyk, już odebrałem. Od tej strony jeszcze nie wchodziłem. Chyba słyszę już Okiego, ale nie wiem. Może to nie on. Nie, no to raczej on. Patrzcie, tak się wchodzi na Openera od zaplecza. Kurde, tu jest chyba to wejście, ale jakoś tak mega przypałowo to wygląda, co jest grane. Naprawdę tak wygląda techniczne wejście na Openera? Że wbija się przez jakieś koszulny? No ładnie. No i jestem. Wow. Praca skończona!
Ej, a co z aparacikiem?
Rozładował się.
Co?
Nie mam nawet ładowarki.
Właśnie nie wiem.
Jedno na drogę, jedno na teraz.
Jasiulek, jaki plan i w którą stronę idziemy na jedzonko? Czy ty dzwoniłeś do kogoś, żeby przyszedł tutaj, czy co?
Ta, bąbelki miały tu przyjść, ale nie wiem, gdzie są.
Coś gdzie indziej to?
Na spokojnie. Też smaku?
Uwaga. Robi wrażenie.
<laughs> Chciałem to powiedzieć. <laughs>
Jest temacik. Jest konkretnie tematu.
A jest sosu?
Jest.
No to tak jak lubisz.
I warzywka.
No to tak jak lubisz. Ola poleca to miejsce. Mexican Street Food Opener. Ale zajebiście, że mi kurwa nie ma.
Realnie.
Ej, Ola, robimy testing McFlurry strefy, co?
No możemy.
Tam, wiecie, że tam sprzedają McFlurry?
O kurwa.
Ale...
Chyba też rozdają w ogóle jakieś gifty, jakieś kapelusze i coś.
Tam są? No, a wiesz, to nasi ziomale robią z Letli. Ej, ta strefa McDonalda zajebista.
Ej.
Puść mnie!
Jezu, co tu się dzieje?
Puść ją! Puść ją, powiedziałem!
Co tu się dzieje?
No dobra. No to idę na McFlurry festiwalowe.
I co teraz? Ej, Jasiek, Jasiek! Jasiek, Jasiek!
Jasiek, Jasiek! Jasiek, Jasiek! Jasiek, motyle!
Jasiek, Jasiek! To jest pala wodna!
Dobra, idziemy. Co jest kurwa grane, że autobus jedzie na Openerze, nie? Jeszcze z przyczepą. Co jest? Mordo!
A co mają?
My chcemy iść!
Monetki z A oni mają konie?
Dramsy i te sprawy.
Konie mają. To mi?
Problem się zaczyna!
Kurwa, zgubiliśmy to.
Jest do mi!
A, tu.
Jej fizjonomia
No mi! No kurwa.
Powóda mitochondria.
Powiedz widzom, co się dzieje.
Kochani, no jesteśmy po problemie, ale nie żadnym problemie, tylko po prostu zespole takim. Zespół jak to się mówi? Boys band, takim boys bandzie problem się zwie. Oskar Piotrek, tak. No i wracamy do domu, znaczy teraz jeszcze nie wracamy, musimy pójść na strefę Tymbarka po nasze rzeczy, ale wracamy do domu, bo przed nami jeszcze 3 emocjonujące dni Opener Festival, a jest już, słuchajcie, i tak naprawdę dobra godzina jak na nas, bo jest 0:16, także naprawdę bardzo długo wytrzymaliśmy bez marudzenia, bo nie bolą mnie plecy. Jeszcze ani razu tego nie powiedziałam. Jedynie, co mogę teraz powiedzieć, kochani, to boli mnie ucho. A najlepsze jest to, że Foo Fighters gra już 2 godziny.
Chyba 3.
Albo 3.
Dalej tam grają. Ale to może w maku zjemy, co?
Możemy zjeść frytki.
Widać już wyjścia!
Co?
Widać wyjścia!
Tak! A jeszcze daleka droga przed nami.
To prawda! Ale ludu wychodzi.
Chuj. Tak. Teraz kierujemy się do drugiej ważnej strefy, po strefie Tymbarka. Nazywa się strefa Gdynia Główna McDonald's. I nie jest to McDonald's na festiwalu, który jest bardzo ładny, ale nie sprzedaje jednak... Czekaj, nie? Ale nie sprzedaje jednak cheeseburgerów, tylko sprzedaje McFlurry. Ale w ogóle zauważyłeś, że tam 10 zł kosztował tylko ten McFlurry?
No, spoko cena.
Mega tanio. O Jezu, przepraszam, czkawkę mam.
Może sobie jutro zjemy, jak będzie ładna pogoda.
Ale czekaj, bo to jest festiwalowy, jakiś specjalny.
No.
Jestem ciekawa, co to znaczy. Ale w ogóle, wiesz co? 10 zł. A ile normalnie kosztuje? Widzowie, powiedzcie, ile kosztuje normalnie McFlurry.
14?
Mi się wydaje, że z 20 zł kosztuje McFlurry.
Nie, raczej nie.
Myślę, to są drogie lody. W takich momentach można naprawdę zobaczyć, jakie są relacje prawdziwe ludzkie.
W McDonaldzie czekając po Openerze na jedzenie?
Chłop jest wkurwiony na typiarę, bo jest najebana i mówi do niej, że jest nakurwiona i w ogóle. Zamiast ją przytulić i powiedzieć, dobra, Halenka, zamówię ci jedzenie.
Dobra, Halinka, zamówię ci jedzenie.
Nie, ale wiecie, o co chodzi.
<laughs>
Typiara se łazi, kurwa, zaraz się zżyga na kogoś. Poszła sobie gdzieś, a...
Uwaga, Ola po 17 tysiącach kroków dociera na bloki nasze.
Do MS...
Patrzcie, patrzcie, w jakich ładnych blokach mieszkamy.
Gdyby Ola mieszkała w blokach, to by mieszkała w takich.
I tam jest normalnie w podziemiach, o, Aldi.
MSM. Aldi.
Mega to jest fajne.
Aldi. A na przykład właśnie tam Lidl, gdzie jest, co ci pokazywałam, to on też jest tak, że bloki są i Lidl jest pod spodem.
No. No, niesamowite to jest.
Wyobraź sobie, masz tak dom normalnie, co nie?
No, aż zjeżdżasz się w kapciach do Lidla.
Tak. I se kawusie możesz kupić normalnie tam wszystko. No wiesz, wiecie, taką kawę, prawdziwą kawę, że na przykład w ziarnach, co nie? Tak. Albo normalnie możecie sobie kanapkę tam, bo możecie ten chleb kupić, ser, szynkę, sałatę.
Ola robiła MTV Cribs na tym barku, a zaraz zrobi w naszym apartamencie.
Dobra, ale ja jestem brzydka, taka potargana jestem taka.
Trudno, pokaż dom.
Na 7 zamków jest.
Da się tyle? Ale marmury.
Kochani, zapraszam. Dobra.
Ale masz niezły apartament.
Czekaj, ja to zaraz zrobię MTV Clipsa.
Wow.
Nie pokazuj jak jeszcze. Kochani, oczywiście wszystko co najdroższe dla Tymbarkoli i operatora Jana Gąbka, marmurowa posadzka. Oczywiście piękny blat matowy, biały, czarna armatura. Jest oczywiście też ekspres do kawy. Wiadomo, kawa ważna rzecz. Oczywiście mamy tutaj, zawsze zapominam, jak się nazywa ten stół. To się nazywa jakoś na K, typ, nie kredens, tylko jakoś inaczej.
Komoda?
Nie, nie, typu podpornik, wiesz, o co chodzi, taki dziwny nazwa.
Mhm.
Jest telewizor oczywiście. Kochani, mamy szafę. Łazienka również w marmurze, jest biel. I, o, co tu się stało? Czemu ten leży na ziemi leży? Nie wiadomo. Kochani, oczywiście mamy również... O, zmieniła się akustyka. Mamy również przestronną sypialnię z zielonym welurem, złoto-czarnym obrazem oraz kryszką nad głową. Tutaj oczywiście mamy panele, wygłuszane drzwi, w razie gdyby ktoś hałasował. Kochani, mamy również czarną welurową kanapę. A co najlepsze, widok za 10 milionów na blok
Czego? <laughs> 10 milionów czego?
wietnamskich pieniędzy.
<laughs> No jest nad Morzem Kołobrzeg.
Dzisiaj luda na plaży.
Nuda?
Luda! Patrzcie, ile ludzi. Blisko tu rozbite. Ola ma paletkę, ja mam paletkę i piłeczkę i będziemy teraz grać. Życie jest ciężkie, powiem wam. Siedzimy sobie na plaży, jest słonko. Idziemy zaraz do dobrej restauracji. Potem idziemy na festiwal. No. I jesteśmy w pracy.
Tak.
Dzięki, cukier. Jest plażowy relaks. Bimba Ola jest na relaksie.
Bimby Oli. Mógł kupić Jasiek w Action.
Kosztowało 5 zł.
Cokolwiek nie powiecie do Jasia. No to kosztowało 5 zł. Kosztowało 500 zł. To kosztowało 10 zł.
Ale co, nie warto?
Nie, zajebiste.
No właśnie.
Uwaga, kochani.
Ole bydle, puu! Pu, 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 pu.
Dobra, to ja nadmucham taką dużą.
Ale bomboladę wyczarowała Ola.
O,
Uuu. Ale cię sztuczki nauczyłem, co?
o, ale sypie! Aha! A oni mówili, że ich wywalili i nie wiedzą, czy dzisiaj mi się uda wejść.
Całe życie w kolejkach.
Ja nienawidzę kolejek. Nie wiem, co to znaczy kolejka. Jabłuszka Tymbarkoli, no właśnie. Jabłuszka Tymbarkoli powinny mieć VIP-a.
Dajcie tej dziewczynie VIPa, bo naprawdę ona nie wytrzyma.
Ale to tylko dlatego, że chciałabym po prostu szybciej wejść.
I mieć za darmo alkohol.
Nie, no to już w dupie.
I masaże.
Dobra, za masaż tak, okej.
Co byś za masaż zrobiła? <laughs>
Kupiłabym VIP-a? Nie, nie kupiłabym.
Ale dużo ludu. Kolejki. A Ola próbuje technicznym wejściem na krzywy ryj. Popatrz, jaka kolejka pojebana jest. Wbiłem na festiwal, będę na nich pewnie czekał z 40 minut, bo są takie kolejki. Więc no idę sobie po prostu. Takie kolejki tam. Przywita pięknie nas. Warszawa górą. Idę do roboty tam. Tymbark. Wiadomo, jemy i co? Zaczyna padać. Padanko deszczu.
A między wami coś?
Nie. Idziemy się przejść po strefach.
Tak, idziemy się przejść po strefach. Współczuję wszystkim, którzy są w krótkich spodenkach, bo jest zimno. Nie jest, ma długie spodnie prawie. Bo ma jeszcze skarpetki.
Chodź, pójdziemy na Cinema City.
Dobra. Tam są bąbelki.
Ola znalazła odznakę policyjną, bo jest po cichu z policji.
Tak. Ja nie jestem w policji.
Dlatego...
Nie jestem.
Jesteś. Jesteś.
Absolutnie nie. Ja znalazłam...
Dlatego idziemy tam, aby odebrać rzeczy.
Nie, nie. Ja znalazłam odznakę i muszę ją oddać.
Idziesz się teraz zgłosić na komendę.
Nie, oddać ją muszę od razu, żeby nie było, że ja jestem z policji.
<laughs> Dolamy z Openera, bo pada.
Zgadnijcie przed kim? Przed Dua Lipą. Nie, nie mów tak, nie chodzi o to. Po prostu nie jesteśmy jakimiś fanami, żeby zostać, a po co mamy być jutro chorzy albo zmęczeni?
Męczyć się w deszczu.
No dokładnie. Lepiej po prostu wypocząć i jutro się pobawić.
Co tam, mordo? Co powiesz fanom?
Spoko. Masz pianę na rękach. To nie dla mnie?
Ej, ale to jest tak, jakby przyszedł taki kamerdyner gdzieś w zamku w Wielkiej Brytanii.
Jasiek?
Śniadanko dla pani. <laughs> Wow. Dzień trzeci, jest ciężko, dlatego nic nie nagrywaliśmy cały dzień, bo byliśmy w Gdańsku na jedzeniu. I co teraz, Ola? Nie chce ci się.
Chce mi się.
Ale kac bałagane.
Chce mi się.
Kac bałagane.
Chce mi się, tak, je!
A ja się jaram na kac bałagana.
Kazwaga.
21 Savage? Ale kolejki. Pyk. Ale dzisiaj gruba kolejka, nie widać jeszcze. No tak, dla ludzi, którzy nie mają wejścia technicznego, to dzisiaj ciężko, bo tam jest nieźle dużo ludzi. Ale ja mam wejście techniczne. Dzisiaj dużo ludzi. Tutaj Ice Spice. Już se gra, jest fajnie. Co to, co to?
Masz kurczaka.
A co to za kurczak?
Nie można było wziąć frytek bez. Chwileczkę mokro.
Trzeci dzień! Kac bałagane! Samy.
A właśnie, to może chodź, cofniemy się, jak jeszcze ci nie zależy.
Bardzo dziękujemy.
No i...
To co, idziemy? Idziemy! Że wyniesiony został tutaj alkoholik.
Pania!
Hiszpania. Idziemy!
Fotografię. Fotografię. Idziemy na Dodge, tak jak cały Opener. Oj, chrabąszcz.
Jesteśmy!
Jesteśmy tu Opener.
Tak.
O, dzisiaj czwarty dzień. Gdzie nie chce mi się. Taco Hemingway.
Pedokie.
BDG wszedł.
Tak, bo tak nie mogę leżeć.
Gram na ekipie jak flu.
Sytuacja jest taka, że już jesteśmy zmęczeni, ale Taco Hemingway. Dzisiaj będzie!
I Skrillex.
I Skrillex! Na szczęście Skrillex nie jest tak późno, typu, że nie druga w nocy, tylko jest o wpół do pierwszej, więc może jeszcze na pewno wytrzymamy.
Skrillex i Taco Hemingway, idę na was.
Tak.
Idę na was. Openera. Dzisiaj wyjątkowo bez kolejki, bo jedziemy wcześniej. W autobusach myślałem, że dzisiaj będzie pusto, bo jechaliśmy pustym autobusem, ale ludzi pełno. Tam już kolejki stoją. Wreszcie po robocie.
Wreszcie mi zrobisz ładne zdjęcia, bo ja jakoś wyglądam, a nie tylko w bluzie i kurtce.
Dobra, dzisiaj ludu jest dużo.
Wszyscy ludzie już czekają na to.
Nie no, nie wiem, może.
Możliwe, że tak.
Dzięki.
Dziękujemy.
Tak, on jest zawsze. Tak.
O, chyba wychodzi.
Wiem, ale właśnie takie
Idziemy na taco. Ja dzisiaj jestem piratką.
Piratka.
O, taco chyba wychodzi. Zaczyna. Zaczyna?
Radio oświecenie.
A.
Zawsze walisz szlugiem, znak zodiaku ryby, ale imię? Daj minutę. Nie sławę, ale mam już tak od dziecka. W idealnym świecie każdy ma na piersi name. I nie przejmuj się, to tylko imię. O nie, zapomniałem twoje imię. Jakim cudem, jakim cudem chwilę temu byłeś.
Masz morze ludzi, stary, naprawdę.
Pięknie, co?
Naprawdę jest.
Jeszcze słońce zachodzi, zobacz jak.
Jest.
To jest właśnie wjechał na scenę, a my idziemy na jedzenie, żeby się wyrobić na kolejne koncerty. A, bo już słyszałem tą nutę wiele razy. Chłopaki nie płaczą. Jestem z moją dziewczyną. Na piechotę normalnie do Kalifornii.
Normalnie.
Tam jest Kalifornia.
Normalnie do Kalifornii idziemy.
Absolutnie jedyna rzecz, która mnie przejmuje.
Dostaliśmy informację spod lady.
Ola z frontu po prostu.
<laughs>
Dostaliśmy informację prosto spod
Ty jesteś na froncie! Nie dostałeś informacji z frontu.
Jest. Dostałam informację z boku frontu. Przekazuję informację.
Z frontu.
Jabłuszka podpowiadają.
Ja wolę!
Jabole podpowiadają.
<laughs>
Przekazuję informację. Zaraz jebnie deszczem i burzą, i piorunami. Będziemy musieli stąd uciekać. No ale my jesteśmy kozakami i tego nie robimy, no.
Ty jesteś kozakiem.
No tak, tak, ja jestem. Bo ja, tak.
Tryb sraczka.
Że co?
Nie wytańczyłaś dobrej pogody.
Wytańczyłam, ale to nie, jabłuszka tym barkoli nie pomogły.
Oj. <laughs> Pyk, lazy buggy.
To kimonko.
Zaczyna już padać! Podjęliśmy złą decyzję, bo jak dostaliśmy info zza kulis, że idzie wielka burza, to poszliśmy jeszcze na koncert i z tego koncertu teraz wyszliśmy.
Koncert, który moglibyśmy sobie zrobić w domu.
Tak. I teraz staramy się dobiec szybko do strefy, wziąć rzeczy i dotrzeć na autobus, zanim lunie jak chuj. Żegnamy Openerka w tym roku.
Widzimy się za rok.
Co?
Or not.
Co?
See you. See you later, or not.
See you za rok. Ostatni taki widoczek w tym roku.
Tak.
Umieralnia już.
Już nogi bolą strasznie.
Ale za to jakie ładne nogi teraz. Po treningu.
Jakie? A.
Zaparkowane.
Zdaliśmy test śpiewający.